Witam z tej strony Felipe, albo jak chcecie. Witajcie w kolejnym odcinku z gry P E S. P E S. Y, inaczej, eFootball Champions Squads. Dziś zagramy sobie kilka meczyków, do tego jeszcze otworzymy sobie paczkę. Takim składem gram. Y, inaczej, mam Wiję i mam Amejoła tutaj. Czemu Amejoł? Nie wiem, bo mi się podoba, jak on tu se gra. Po prostu chciałem mieć polski akcent, ulepszyłem go na maksa. Y, niektórzy mogli to widzieć na karcie na shortach, bo wrzuciłem to w formie shorta. Na początku zaczniemy sobie od kilku kul, od dwóch kul i po, i po meczu będą kolejne dwie. Lecimy z pierwszą. Lecimy z pierwszą kulą.
Nerves of steel.
Dobra, lecimy.
A deep breath and he's ready.
Srebrna, srebrna! Srebrna!
Shot. Glorious.
Jaki fart! Ale dobrze, że szkoda, że nie złota. Łe. Mm. Dobra, jeszcze jedna kula. A na następnym odcinku może będzie cały pakiet.
He will need nerves of steel.
Dobra, czekaj, nie?
A deep breath and he's ready.
<gasps> Znowu srebrna!
Yes!
Jaki fart dzisiaj! Jaki fart! Czukuezem. Można go jeszcze spróbować. Jaki fart! Fart nad fartem! Święta Mario. Dobra, lecimy z meczem. Analogowo meczyk. Yy, Grow to Glory został nam ostatni meczyk. Sześć. I zaczynamy. Dobrze, dobrze. I tak wygramy na spokojnie, więc...
Bez problemu. Ameją tylko troszeczkę się gubi, ale zobaczcie Amejowa w akcji podanie.
No need for me to tell you that the atmosphere is simply electric and we are underway.
Garnacho, Carlos, Carlos, Roberto Carlos dośrodkowuje, nie, jednak spróbował jeszcze raz i gol!
Spreads it to the right and he's surging through. And there's a shot. Oh, brilliant. And a nice one.
Roberto Carlos na jeden do zera. jeden do zera, Roberto Carlos. Thomas Partey, Garnacho, Villa.
He's there.
Mam też Villa, zapomniałem się pochwalić.
Ooh, could be a real chance here.
Odebrałem za tikety i niedobrze wyszedł bramkarz do wyjść do wrzutki i Robert Lewandowski.
Oh, great ball in. In towards the middle. And now the finish. And it's a goal. The crowd love it.
Lewandowski. Dobra, lecimy.
And off we go again.
Podanie Villa.
Goal kick by the opposition.
Villa.
A chance. How about it?
Robert i kolejny gol.
Brilliant. And a nice one.
Skipniemy sobie powtórę, bo ten gol był po prostu urodziwy.
And there's the shot.
Garnacho i kolejny gol.
That's a fine finish. Absolutely fabulous.
Garnacho, Garnacho, Garnacho. Lecimy.
How about it? And it's a goal.
Ameją?
The crowd love it. Turning out to be a great spell, this.
Ameją chyba. Ameją chyba strzelił. Zobaczymy pod koniec. Yy, dobra. Villa.
Blimey, he's shown him a clean pair of heels. A chance, maybe.
Villa niestety zgubił piłkę. Ameją. Ameją. Ameją.
Ooh, could be a real chance here.
Dośrodkowanie. Robert i Am...
How about it?
Albo nie.
Still in play.
Thomas i gol.
And now the finish. And it's a goal. The crowd love it.
Udało się wygrać w wielkim finale.
Can he be the game changer? That seals their victory.
Ameją strzelił. Czyli jest dobrze. Punktów najwięcej ma kto? Ile punktów ma Ameją? cztery i pół, czyli takiego dobra średnia. Drugi Robert, pierwszy Garnacho, trzeci Carlos. Ciekawe. I odbierzemy sobie też te punkty, te nagrody za finał Road to the Glory. Glory, glory. Glory, glory. Dobra, przepraszam, jakby mnie było gorzej słychać, nie mam mikrofonu po prostu. Słuchawek. Dobra, lecimy z tymi nagrodami. Szybko, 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 go, go, go. Nagrody już się ładują.
I po następnym odcinku może Robercik będzie już na trzecim. Cztery karty to ciekawe, rzadko co się to zdarza. I do tego jeszcze punkty. Za wygranie nie. I pewnie jakieś karty. osiemnaście punktów, sześć wygranych, ranking jeden, widzicie. E, te turnieje to jest czysta formalność. Chcecie piłkarzy. Dobra. Coś jeszcze ciekawego będzie? No.